Siema, witam was w filmie, w którym będę grał w Bedwarsy, póki nie wygram gry. Nie zapominajcie o zostawieniu suba i łapeczki w górę dla zasięgu, a ja już bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Dobra, tyle wystarczy, myślę. Nie to kupiłem.
Say what?
Cholera. Co jest? Gdzie oni? Przed chwilą to są. O, o, a, a. Nie. A, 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 a. O! Ty. Nie. Nie no. Co tak skaczesz jak żaba? O, no to to G G, G G. Ajaj. Jaj, co ja robiłem? Ale ja już, ja już wiedziałem, jak się na zakupach pomyliłem, że to nie wyjdzie. Teraz pójdzie lepiej, trzy razy lepiej. I na co się gapisz?
Surprise, motherfucker.
Problem? Trochę wyższy jesteś, ale problem jakiś masz? Coś, coś jest nie tak, coś... Coś jest nie tak, a mianowicie nie zostawiłeś suba. Zostawiłeś suba, to będzie mi iść lepiej. Te emeraldy super. Hmm. S. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O. Oho. Dobra. Dobra, mamy wszystko. Super. Świetnie, super. Mm.
Narzędzia. Wszystko mamy. Nie może pójść źle teraz. Teraz już... Ile jest? O. O! Ja sobie mogę na diamenty w sumie pójść. Tam jest żółty. Tam są żółci. Nie wiem czy... O! Ja pierniczę. Ale się zestrałem przez chwilę, dobra. Czy tam się... Dobra, tam jest. Aha! Super. Aj, przegram to, przegram to. Przegram to, nie ma nawet opcji, że wygram. Dobra. Dawaj! Dobrze! Aj! Aj! Gnój przyszedł w ostatniej chwili. Pff, G G. Najwięcej chyba, tak. Cztery zabójstwa, najwięcej. Dobra. G G. Dobra. Gram. Powinienem wygrać teraz. Żółty. Ile mam serc? Dobra, dam radę. Najpierw zbiorę emeraldy. A, no jak zwykle łóżko na początek zniszczone i zostaję sam na pięciu. Kiedy waliłem ten miecz. Zawsze zostaję jakimś cudem sam na pięciu. Tam mają syf. No do czerwonych bym poszedł. Zabrał itemy. Zniszczymy dla statystyki. I teraz tak. Mikstura niewidzialności. Mamy miksturkę niewidzialności. Uch. Ile? Dobra. Tyle apli możemy. Gdzieś będzie? Nie, nie będzie. No dobra. Nie mam łóżka, stary. Dobra, S. Potrzebuję T N T. O cholera. Ty, on by mnie zabił, ten T N T. On mnie chciał zabić, kto by się spodziewał. Oni tak będą iść, dopóki mnie nie zabiją, więc trzeba się stąd ulotnić. O kurde, o kurde. Nie tylko tu się coś pojawiła, nic ci powiem, kolego. Uczciwość. A, nie trafiłem sobie.
Pozwólcie, że się wtrącę. Żartuję, mam to w dupie. Idziemy do nich. Nie! Kurde. Ale spaprałem teraz. No i znowu przegramy. Solo pójdziemy. trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Cholera jasna, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Myszka mi się poruszyła, nie wiem czemu. Ach, ach. No to co? Uff! No czemu? Czemu mi się klawisze nie chciały zmienić? Ja się pytam, czemu nie mogłem? Zasrana myszka, czekaj. Chwila. Nie no, super. Świetnie. Świetnie. Dobra, teraz... Jak teraz się wywalę za zero, to ja... To się golę na łyso. A coś mi mówi, że muszę czekać golarkę. Co? Co jest? Nie! Czemu ty nie giniesz? A. To oczekujcie filmu z tego, jak się golę na łyso. Nara, ostatnie próbujemy na dwójkach. Kurde. No dobra, to jest na dwie drużyny, więc myślę, że teraz na serio, na luzie powinienem sobie dać radę. Wiem, że mówię tak za każdym razem, kiedy gram. Teraz pójdzie łatwo. Uch, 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 niedobrze. Bardzo niedobrze. No to, no to gówno trochę. A, no to gówno. Stary, uważaj. Spoko, stary. Dobra, dobra. Eee, plan jest prosty. O kurde. Już nie robię ani god bridge'a, ani speed bridge'a, nic nie robię już. Się zaraz wywalę. Co to ma być, człowiek? O kurde, oni mają kamienne miecze. Super. A, no to, no to G G, no to G G. No to G G mówię. Ostat... Dobra, tutaj wygram, zawsze tutaj wygrywam. Po prostu, żeby się ten film skończył. <laughs> Dobra. Teraz trochę poczekacie, aż więc zrobię wam szybkie cię cięcie, ja będę czekał, a wy nie. Bum! W krótkiej przerwie, no dobra. Już sobie wszystko kupujemy. I możemy iść na tego Jaśka. Ładunek wybuchowy. Bijemy się z tym Jaśkiem, który ma skina S A. Przegrywamy walkę i się wkurzamy. Walimy w biurko taktycznie. Dobra. Teraz przygotuję się lepiej. A. <laughs> Dobra. Zabudujemy się w tym. To był, to był element planu. Żeby nie było, że jestem debilem, to był element planu. Zabudujemy się w tym, żeby zniszczyć łóżko bez przeszkód, bo wątpię, żeby miał kill off. Bardziej prawdopodobne jest to, że ma nożyczki. On ma teraz diamenty moje. Cholera. Nagrodę w wysokości jednego miliarda złotych. O! Dobrze. To się fart, widzę. To są umiejętności. O! Ty, jaki boost! Dzięki, stary. Oj, a no to ciul. O kurde. Ale fart. To jest fart, znaczy to jest taktyczny. To jest taktyczne zagranie. Psychologiczne. Aha. W tym przypadku posłużymy się fireballem, ponieważ przeciwnik oszukuje i też ich używa. Zabudował. Myślałem, że zrobimy akcję graf. Co mam zrobić? Bo chłop się tam zamurował i jak tylko otworzę drzwi, to on mnie natychmiastowo zabije, więc po prostu czekamy, aż się czas skończy. Cztery, a nie, cztery minuty do ulepszenia szmaragdów. To coś mi mówi, że czas się nie skończy chyba dzisiaj. Oj, puściłem shifta. Trochę poczekamy po prostu, aż wyjdzie z tamtej kryjówki. On ma lepsze itemy ode mnie, nie wiem czemu, czemu się mnie boi.
One hour later.
Wychodzi. Chodzi.
Idzie. Dobra, mamy go. Mamy go, mamy go. Dobra, mamy go. Mamy. Jest nasz, jest nasz. Nie przeze mnie, nie przeze mnie. Ja się go dwa zabójstwa, kurde. Strasznie źle mi poszło. Ogólnie uważam, że dzisiaj była moja najgorsza gra, jaką miałem. I co, zostawcie suba w ogóle. Nie wiem, ja już kończę ten film, na razie. Cześć. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że mm, szykujemy z, wraz z kolegami special, za, który za niedługo pojawi się na kanale. Mam nadzieję, że nowa seria wam się spodoba. No i co? Oczekujcie, subskrybujcie. Ja już wam nie przeszkadzam. Na razie.